Dobrze, że nie ma słupków przy tych piłeczkach, bo by było nad bramką.
No.
W drugą stronę skręcę. Mistrz była do góry.
Tak, no. Masz rację.
Jedno będzie. Słuchaj, że cały...
To nie kończymy go nawet.
Tu myślałem, że będzie gorzej, a zobaczymy tu. No...
Lepiej na tej budzie jeździ.
No przecież tak bym tutaj nawet nie dojechał wcześniej, nie?
Nie przyciąga go w ogóle, no. Zajebiście prawie jak nie jedzie. Podobnie nie.
Nie no, lepiej nie. Znaczy wiesz, no dobra, no mam tą tylną oś skrętą, no to trochę nabija, nie?
Wziąć to na poważnie, bo tam pierwszy odcinek jechałem, wiesz, jak szałaput.
Ha, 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 hi, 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 hi.
Hi, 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 ha, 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 ha.
Kuba nie dojedzie.
Jak najbliżej tego krawędzi, żeby zabrały dwa koła od razu. I po tej chciałem jechać piłce, żeby nie dotknąć czwórki. Nie, musi być.
No idealnie weszło.
No właśnie, musi przejechać w tył.
No.
Ale powiem Ci, że jestem w szoku, że tak to mi się udało trafić ładnie.
Nie, ładnie, ładnie, no.
Weszło cudnie. Jedziemy czwóreczka. Czwóreczka wygląda w miarę prosto, jest szeroko, ale trzeba trzymać się korzeni. Tu pokażemy Wam korzonki, po których jedzie Kuba. Bardziej ta strzałka nas tutaj ta interesuje, którą być może spadnie albo dotknie, albo cokolwiek. Niech się coś stanie, niech będzie nic ten trzeci punkt. No, ja bym zaliczył, że dotknął, nie?
No dobra, no, <laughs> no, ale będzie a.
Czyli 3, 7 do 3. Było teraz, bo model idzie po korzeniu, dosłownie w górę pionowo prawie. I widzę na kamerze te nasze piłeczki. Na tej bramce nie przejechał ją dwoma kołami, więc musi jeszcze raz ją przejechać. Teraz jedzie bardziej bliżej tamtej strony, którą nie widzimy, ale nic nie dotknął, bardzo ładnie.
No.
Czyli 7 do 2 na razie. Piąta bramka w drugą stronę, na razie jedzie bezbłędnie. 4 brameczki minął, jedziemy piątą. Bardzo to zrobię. To bardzo mi się podoba, bo model ma większe zastosowanie i też fajnie wygląda, więc moim zdaniem No, bardzo blisko było. Tam listek poleciał, niestety nie dostanę. Listek o karę. Bardzo ładnie się spina. No i delikatnie, nie?
No. Te liście, co tu są, to wiesz jak rysają, nie? Że piłki spadają. A jedziesz obok. Piątka lajtowo.
No tak, próbujesz tego.
No.
No, nie poddałem się.
A ty też nie masz tych oponek tych najtańszych, ty masz tej wersji white, ty masz te średnie.
AB, nie? Brałem to jest, no. Po co ja ci pokazałem ten link do opon? <laughs>
Żebyś miał trudniej.
Aha, no to, że miał rywala, nie?
Możesz wygrywać cały czas.
Kurwa, jedną linę tylko. Jak zużyjesz, kurwa, koniec. Znaczy ją możesz, kurwa, ile chcesz na odcinku, ale jak zerwiesz, to tylko rok. Teraz następny wyjazd Kuba Stalowa.
Uwagę, ten jeden punkt, to ty jak miałeś tą stratę tych 7, no to kurde bardzo liczyłeś, widziałem.
Kurwa, 7-0 to.
Nie 7-0, bo 7-0 było zanim zacząłem tej.
Kurwa, ty dowcipny jesteś. No, nie.
Tu się to ósemka przejmujesz, zobaczymy co będzie przy piątce i czwórce.
Ja mu nie mów.